Minecraft Dungeons pojawił się niedawno na konsoli Xbox oraz komputerach osobistych. Czy ten dosyć oryginalny hack and slash może stanąć w szranki z takimi tytułami jak Path of Exile czy też Diablo trzy? Zapraszamy do recenzji i pamiętajcie, że ten sam materiał możecie zobaczyć na naszym portalu big bad dice kropka p l. Link jak zwykle znajdzie się w opisie tego odcinka. Dzięki usłudze Game Pass teraz każdy może łatwo przetestować Minecraft Dungeons. Sam skorzystałem z tej opcji na komputerze osobistym, a grę ukończyliśmy na platformie Twitch. Filmy natomiast z rozgrywki są opublikowane na naszym kanale YouTube. Minecraft Dungeons to pierwsza tego typu produkcja będąca osadzona w świecie Minecrafta. Dodatkowo posiadająca coś wyglądającego na szczątkową fabułę. Cała zabawa także zmieniła perspektywę z radosnego budowania i kopania z pierwszej osoby do raz- radosnego rozwalania hord potworków z perspektywy kamery izometrycznej. Grę rozpoczynamy od stworzenia postaci. Nie ma tutaj nic nadzwyczajnego, bo oprócz wyboru niku wybieramy tylko nasz awatar, który w żaden sposób nie możemy zmienić. Gra daje nam dostęp do naprawdę wielu modeli postaci, których wygląd zmienia się tylko w zależności od noszonej broni czy też pancerza. Pamiętajmy jednak, że mamy do czynienia z Minecraftem, więc nie liczmy na dużą ilość szczegółów czy też efektów świetlnych. Fabularnie Minecraft Dungeons nie istnieje. Między misjami pojawia się parę nieangażujących filmików przedstawiających zalążek wątku fabularnego, ale nic z nich interesującego nie wynika. Oto pojawia się arcyzłosadnik i on jest zły, bardzo przeszkadza y, dobrym osadnikom i musimy go pokonać. Posiada tajemniczy kryształ mrocznej mocy i dzięki niemu panuje nad hordami potworów i złych osadników. My jako dzielny bohater przedrzemy się przez te hordy i finalnie pokonamy arcyzłosadnika. Cała kampania zajęła mi około pięciu sześciu godzin i to nawet kiedy czasami potknęła mi się noga i musiałem zaczynać misję od nowa. Same założenia gry nie bardzo się różnią od tego, co znamy. Wybieramy misję oraz poziom trudności, osobiście zawsze starałem się wybrać troszkę wyższy oraz ruszamy wykonać nasze zadanie. Sama walka też jest bardzo prosta. Mamy atak, prosty unik i maksymalnie trzy umiejętności. Najfajniejsze jest to, że konfigurację naszej postaci możemy zmieniać absolutnie dowolnie za pomocą przedmiotów w każdym momencie gry. Mamy trzy sloty na ekwipunek, broń do walki w zwarciu, pancerz oraz broń dystansową, w którą inwestujemy punkty umiejętności i w ten sposób odblokowujemy nowe pasywne wzmocnienia. A jeżeli rozłożymy ten przedmiot, to odzyskamy wszystkie punkty i będziemy mogli je przeznaczyć do innych przedmiotów. Dodatkowo mamy trzy sloty na przedmioty pozwalające nam rzucać zaklęcia. Jest na przykład wędka do odgłuszania, czy też super laska karmiąca się duszami pokonanych wrogów.
Można robić szalone kombinacje, a konfiguracji postaci jest niezliczona ilość i każdy może odnaleźć coś ciekawego dla siebie. Zasady gry są bardzo proste do opanowania, co sprawia, że gra bardzo powinna przypaść do gustu dzieciom oraz osobom, które do tej pory nie grały w bardziej złożone hack and slash, jak na przykład Path of Exile. Przez to jednak Minecraft Dungeons cierpi na brak głębi i zaawansowani gracze mogą szybko się znudzić. Tak naprawdę po jednorazowym ukończeniu gry pozostaje nam przechodzenie ponowny raz tych samych map w celu zdobycia poziomu czy też lepszych przedmiotów i bardziej unikalnych zaklęć. Po ukończeniu kampanii jesteśmy w stanie ponownie ukończyć grę z możliwością zdobycia przedmiotów oraz umiejętności, które nie są dostępne na poziomie podstawowym. Oczywiście jest też kooperacja. Graficznie mamy do czynienia z Minecraftem, izometrycznym, ale jednak. Można taką grafikę lubić albo i nie. Osobiście nie jestem fanem tego typu klockowatego przedstawiania świata, ale grafika nie przeszkadzała mi w zabawie ani troszkę. Więc jeżeli ktoś nie ma ta jakiejś wyjątkowej awersji do tego typu grafiki, to nie powinna ona stanowić problemu. Na szczególną uwagę zasługuje jednak soundtrack, który jest po prostu dobry i wpada fajnie w ucho. Mimo całej klockowatości związanej z Minecraftem, twórcy przemycili sporo ciekawych szczegółów graficznych. Byłem bardzo zaskoczony, kiedy po uniku naszej postaci na niej pojawiały się, pojawiała się animacja pocenia się, póki nie został odświeżony unik. Same mapy są raczej nudne, ale posiadają wiele sekretów, podobnie jak w innych grach tego typu. Kiedy klikniemy jakieś miejsce, może się okazać, że jest tam ukryta skrzynka, czy też niewielki poziom, w którym po rozwaleniu fali potworków otrzymamy lepsze przedmioty. Porozmawiajmy jeszcze chwilę o spotykanych przeciwnikach, bo tych jest wielu i posiadają zróżnicowane cechy. Najczęściej będziemy walczyć z zombiakami czy też złymi osadnikami. Ich jedyną cechą jest to, że jest ich dużo i mogą nas pokonać samą liczbą. Szybko jednak pojawiają się creepery, które po podejściu blisko i odczekaniu paru sekund wybuchają. W kolejnych misjach trafimy na całą gamę wrogów, którzy do tego mieszają się między sobą. Są więc kusznicy, zwykli opancerzeni, rycerze z tarczami, magowie budujący ściany, czy też przywołujący kolejne hordy wrogów. Pojawiają się także na mapach mini-bossowie, jak na przykład potężny golem, który nawet, który nawet szczelnie opancerzonego wojownika zabije po paru ciosach i trzeba go atakować bardzo, ale to bardzo ostrożnie. Zawalczymy także z bossami, ale tych jest niewielu. Pojawi się garnek przywołujący na pomoc potworki, czy też starożytny nekromanta. Szczerze mówiąc, bossowie są między sobą raczej identyczni i niczym się nie wyróżniają. Biją mocno, zasypują całą mapę licznymi umiejętnościami obszarowymi oraz przywołują różne potworki na pomoc. Twórcy mogliby się bardziej postarać i zróżnicować wrogów, z którymi walczymy. Jedn- jeszcze co bossów jest mało, to nie różnią się specjalnie między sobą.
Podsumowując, Minecraft Dungeons to bardzo krótka i intensywna przygoda, która jednak nie zachęca, by zostać z nią na dłużej. Po jednokrotnym ukończeniu zabawy grę wyłączyłem i nie czuję ochoty do niej wracania. To była lekka i przyjemna rąbanina w bardzo grzecznym tonie, bez krwi, kiedy to wszyscy się przytulają i tańczą, a finalnie wybaczają sobie nawzajem. Może jestem stary, może za dużo Diablo, ale to nie jest chyba rozgrywka dla mnie. Co nie zmienia faktu, że zwłaszcza w Game Passie warto, że warto dać szansę dla Minecraft Dungeons.